Dzień dobry, <laughs> prosto z kuchni restauracji InAzia w hotelu Sheraton.
No dzień dobry.
Marcin Sasin, szef kuchni, i ja, Alicja, pomocnik.
Dzień dobry.
Chociaż nie, już się umówiliśmy, że ja już jestem, jesteśmy duetem, tak.
Nie, że jest duet. Już jest duet. Tak, po kolejnym dniu.
Jak Bakara jesteśmy, tak.
Tak.
Ale to jednak kuchnia chińska w dalszym ciągu. Co my dzisiaj będziemy robić? Widzę, wieprzowinę będziemy robić, czyli mięsko znowu.
Tak, mięsko, najbardziej popularne w Chinach.
Mhm.
Tak, widziałem pod różną postacią, tak. Widziałem uszy, widziałem kopytka, wszystko, tak.
Czy wszystko da się zjeść z tej świnki?
Widziałem ogonki, to są właśnie, oni bardzo lubią właśnie tłuste te elementy i generalnie wieprzowina króluje, tak.
Ale to z drugiej strony też dobrze, bo nic się nie marnuje jak już.
Nie, no oczywiście. I my tutaj przygotujemy wieprzowinę smażoną w woku. Ona będzie w takim stylu syczuańskim, czyli bardziej ostra, tak, z warzywami.
Mhm.
Ona już będzie podlewana bulionem, ona będzie w sosie. No myślę, że to bardzo takie ciekawe jest danie i też można powiedzieć, że takie bardzo, bardzo popularne.
A czy ono jest trudne? Bo mi się od razu wydaje, że ono jest trudniejsze niż te, które już robiliśmy.
Nic w woku nie jest trudnego, tak?
Nic w woku.
Nic. Jeżeli
W woku czy w łoku? Jak się mówi?
wok, wok, to tak jak jest, wiesz, pak choi, bok choi, zależy.
Okej. Czyli to nie jest fopa, jak powiem, w woku robię dania.
Wok, wok, wok. Chyba nie, no.
Zawodowo już prawie.
<laughs> Zawodowo, tak.
<laughs> W końcu jesteśmy duetem, ustaliliśmy.
Tak.
Dobrze, czyli pewnie znowu będziemy dużo kroić na początku, a potem szybko smażyć.
Dużo krojenia, dużo przygotowania tego wszystkiego. Ja już tu wcześniej sobie pozwoliłem przygotować, tak, wieprzowinkę w łezki pokroiłem.
Mhm.
Będzie potrzebna właśnie wieprzowina, będzie potrzebna kapusta pekińska, będzie potrzebny pak choi, cebula, czosnek, ostra papryka.
Dobra.
Będzie potrzebny bulion warzywny. I tu jest ciekawe, że ten bulion warzywny możemy go generalnie przygotować z tych, znowu zero waste, kawałek kapusty. Tak, nastawiamy sobie, zaczynamy, wymyśliliśmy sobie, że przygotowujemy nasze danie.
Mhm.
Wieprzowinę z warzywami. Nastawiamy sobie nieduży garnek z wodą, dodajemy tam troszeczkę sosu sojowego, może troszeczkę pieprzu. I teraz tak, zaczynamy, nie wiem, bok choya przygotowywać, tak? Czyli odcinamy jakąś tam końcóweczkę i do garnka. Obieramy, nie wiem, czosneczek i do garnka.
Czy to trzeba generalnie na zadanie wpaść znacznie wcześniej, żeby ten bulion się... Ile on się musi gotować?
To generalnie jest, chodzi o to, żeby to nie było, żeby sos nie powstał z wody, tylko żeby powstał nam z bulionu, który ma jakiś smak, tak?
Mhm. Okej.
I to jest, myślę, że też taka metoda, żeby nie wyrzucać tych końcówek. Możemy to sobie przygotować na przykład wieczorem i wstawić ten bulion, żebyśmy na drugi dzień na obiad mieli.
Dobrze, to co mam robić?
Dobrze.
To jest nasze stałe pytanie.
Potrzebuję...
Co mam robić?
Co mam robić? Kroimy. Kroimy, czyli mniejsze kawałki kapusty.
Czy to nie traci te kapusta czy sałata, jak się kroi? Ja zawsze słyszałam, że trzeba rwać.
Nie, jeżeli chodzi o sałaty, to tak.
Mhm.
Sałaty, a tu mamy kapustę, bo to jest kapusta pekińska i tu nie ma problemu.
Aha, i to nie ma problemu.
Przy kapusty kroimy.
Dobra. Zostaw ja.
Tak, już sekundkę. Bardzo jest ważne, dla nas są najważniejsze te twarde kawałki, te końcóweczki możemy. I tu potrzebujemy taką dobrą garstkę. Później jak bok choyka, to też w takie mniejsze kawałki, tak?
Mhm.
A ja jak zwykle zajmę się czosnkiem, cebulką, papryczką. Czyli trzeba pamiętać, że żeby tą papryczkę obierać albo kroić zakładając rękawiczki, albo później porządnie umyć ręce, tak?
No tak, bo jak się do oka włoży ręce, może nie być ciekawie.
Do oka albo w ogóle mogą być tak jakieś pieczenia albo ewentualnie uczulenie, jeżeli...
Poczekaj, czyli taki na przykład mam odłożyć?
Tak, te takie cienkie to nie.
A, tego nawet nie kroić.
Tak, nawet nie kroić.
Dobra.
To nam się... I ja myślę, że już chyba tych białych troszeczkę jeszcze i nam wystarczy. Żeby nam tu...
No dobrze.
O, ja na takie grubsze kawałki pokroję.
Kroili w milczeniu.
Ja może nie w milczeniu. Tak jakoś się zapatrzyłem na tą cebulę. Mamy sporo cebuli. Zastanawiałem się, jak mam wziąć się do tych papryczek, czy tobie jej nie sprzedać, <laughs> ale nie, biorę ją na siebie.
<laughs> Spryciarzu. Nie, no, mogę to wziąć na siebie.
Biorę ją na siebie. Się zastanawiam, czy jest jakaś historia związana z tym daniem. Czy ja gdzieś słyszałem, czy jak byłem na swoich wypadach do Chin, tak, kulinarnych, bo my zawsze, zawsze właśnie kulinarnie.
Mhm.
Kulinarnie, czyli zwiedzanie. Nawet kiedyś byłem na takim wyjeździe, gdzie obowiązkowo wstawało się o 3:00 w nocy, wychodziło się na miasto. Kulinarnie.
Ciekawie.
No właśnie, też nie wiedziałem na początku, o co chodzi, no ale no tak była zorganizowana wycieczka, że o 3:00 w nocy wychodziliśmy, ponieważ żeby faktycznie zobaczyć w dużych miastach tą prawdziwą kuchnię chińską, taką oryginalną, to trzeba spróbować to, czego jedzą robotnicy, jak idą do pracy.
Mhm. A, okej.
I wtedy, bo normalnie rano wyjeżdżają zwykłe te street foody, ale właśnie o między 3 a 5 rano wyjeżdżają te wózki, gdzie jedzą ci robotnicy. I wtedy faktycznie możemy spróbować tych takich ich dań, które nie pojawiają się w dobrych restauracjach, bo to są ich, wiecie...
Wtedy faktycznie się kulturę chłonie także poprzez kuchnię.
Tak. Dobrze, to co? Mamy to?
I to już wszystko?
No chyba tak. Tak mi się wydaje. Zobaczcie, jest kapusta, Jest bok choy, jest dużo cebuli, jest imbir, jest czosnek, bez imbiru dzisiaj. Mamy papryczkę, jest, no to co, zaczynamy. Bierzemy się. A, wiem, co jeszcze trzeba, zobacz. Musimy czymś zagęścić, proszę bardzo. Musimy czymś zagęścić, czyli trzeba namieszać.
Trzeba namieszać. To się nie poskleja?
Nie, nie poskleja się.
Kiedy już mi się skleja.
Chińczycy używają przeważnie skrobi kukurydzianej. My mamy skrobię ziemniaczaną. Ona nie zmienia smaku potrawy za bardzo. Jest też naturalna, więc to bardzo dobre zagęszczenie tych naszych sosów jest. No i też szybko zagęszcza. To co, zaczynamy. Mamy wszystko?
No patrz, że mi się tutaj...
Nie, to nic się nie, to wystarczy. Zobacz. Później tak ciach, jedną łyżeczkę, bulionik mamy.
Mhm.
To co? Mogę liczyć na ciebie?
Trzy. A ja chcę mieszać tym razem.
A, ty chcesz mieszać, dobrze, przepraszam.
I to też trzeba tak szybko. Gdzie jest łyżka?
Tak. Jesteś gotowa?
Nie.
Nigdy nie jesteś gotowa?
<laughs> Tak.
Dobra. Dobra, mieszamy. Czyli mamy tak, dodajemy cebulę. Tej cebuli dość sporo. Zmniejszamy troszeczkę ogień. Dodajemy od razu czosnek.
Ale zmniejszamy ogień, bo się to zmniejsza ogień, czy dlatego, że mieszam za wolno?
Nie, że potrzebujemy, żeby... Jeżeli cebula jest młoda, też ona inaczej się, wiesz...
Okej.
Tak, już do tej cebulki możemy dodać, zobaczcie, o, wieprzowinkę. Dobra, i do tej wieprzowinki, jak ona się chwilę, możemy już ostrą papryczkę dodać. Na tym etapie...
Teraz ostrość ma otulać wieprzowinę.
Nie, nie ma otulać, ma się połączyć. I tu już możemy na tym etapie dodać troszeczkę pieprzu, żeby nam się... O.
Coś mi się wydaje, że to będzie danie dla prawdziwych twardzieli.
I zobacz. I przyprawa 5 smaków, tak dla... Znaczy, będzie to na pewno dość pożywne danie.
To jest w przyprawie 5 smaków.
Mamy imbir, mamy anyż, mamy korę cynamonową, mamy pieprz.
To jest taka bardzo korzenna.
Tak.
Okej.
Dobrze? I to mamy. I już możemy dodać, tak, zaczynamy od tych twardszych warzyw, tak?
Tak.
<clears throat> Czyli dodajemy najpierw bok choya, później dodajemy kapustkę, podlewamy troszeczkę. <clears throat> Bardzo ostre. <clears throat>
Czy ja to dobrze mieszam?
Bardzo dobrze, pokaż na sekundkę, ja zobaczę, czy...
Bardzo dobrze, ale daj.
Podrzucania jeszcze nie przepracowaliśmy.
To jeszcze nie, to jeszcze za krótko się znamy.
<laughs>
Jeżeli chodzi o podrzucanie.
Nie będziesz podrzucać mojego woka, mała. Dobra.
Dobra, to mamy. Jak nam to się wszystko już przesmażyło,
I wlewamy bulion.
<clears throat> to podlewamy bulion, ale też bulion, który nam też zbiera wszystkie smaki.
Ale ładnie pachnie.
Ale mnie zagazowałaś. <clears throat>
Mówiłam, że za wolno mieszasz.
Dobra. To dopiero zacznie, proszę panią, pachnieć. To dopiero zacznie, proszę panią, pachnieć.
Nie, to ta przyprawa z 5 smaków chyba tutaj działa.
Dobra. I teraz o których mówiliśmy przyprawach. Mówiliśmy na pewno zawsze o sosie sojowym, tak?
Mhm.
Ona jest dość słona, więc tak musimy delikatnie. Mówiliśmy o sosie ostrygowym, tak.
Ostrygowym, tak.
On nadaje takiej troszeczkę i słodyczy, i trochę nam zagęszcza. I mówiliśmy o oleju sezamowym. Nie za dużo, bo on jest dość taki intensywny. I mieszamy. Ja teraz spróbuję, jak ten sosik. Może tobie też dam, albo nie, najpierw ja spróbuję.
Nie. Jak? Jaką ocenę byś sobie wystawił?
4+.
W skali do 4+?
W skali do 5. Dobrze, i teraz troszeczkę zagęścimy. I musimy teraz mieszać. Mieszamy, mieszamy.
Żeby nie było grudek.
Nie, tutaj przy skrobi nie będzie grudek.
<laughs>
Dobra. Ostro jednak. Pokaż na sekundkę. O, i musimy. Zobacz, to nam ładnie zagęściło.
To jest danie, które powstaje bardzo dużo poświęceń. <laughs> Na przykład poświęcam tusz do rzęs teraz, żeby powstało.
A, okej. Dobrze. I myślę, że zobacz, to nam się ładnie jest szkliste.
No faktycznie ładnie się zagęściło.
Ładnie się zagęściło. I tu możemy spróbować. Proszę bardzo, już teraz możesz spróbować. Jest bardzo intensywne, ale możemy podawać to generalnie.
A z czym ty to będziesz podawał?
Poczekaj, bo mi to już wok szaleje.
Mhm.
Danie jest przygotowane jako do takiej family style. Czyli jedno z wielu ustawiamy na stole i też się podajemy makaron, podajemy ryż, tak, są różne warzywa, a więc w tej przeważnie, gdzie jak byłem w chińskich restauracjach, no to przeważnie to są family style.
Okej.
Rzadko się zdarza, że jest à la carte, zamawiasz jedno danie, nie, no tam musi być kilkanaście, kilkanaście dań. Spróbowałaś czy nie?
Nie.
A, bo ty nie próbujesz. Sosu chociaż spróbuj, czy nie?
Wierzę ci na słowo.
Fantastyczne.
Ale tu mamy głodnych.
Dobra, to co?
Nakładamy.
Miskę.
Miskę jakąś fajną damy.
Jeszcze sobie zdałam sprawę z tego, że do niczego nie dodawaliśmy limonki jeszcze.
Nie ta kuchnia. Dobrze, to co? Ja nałożę. I te danie, w związku z tym, że jest dużo tych warzyw, ono jest samo w sobie, można powiedzieć, dekoracyjne, ale świetne danie do... Tak naprawdę można i z cielęciny ją przygotować, tak. Możemy i użyć też, możemy też same warzywa. Możemy to z warzyw zrobić, jeżeli jest na pewno ostre, ale jest tak wyśmienity ten sos. Moglibyśmy jeszcze troszeczkę tylko sezamem posypać. I zobacz, i będzie.
I już.
I mamy. Proszę bardzo. Smacznie pachnące.
Ładnie tak.
Życzymy smacznego.
Tak jest.